Siemka, z tej strony Evil i witam was w kolejnym challenge'u. Dziś spróbujemy w jak najkrótszym czasie stworzyć blok żelaza, złota, lapisu oraz diamentu. No i respimy się w biomie śnieżnym, zaczynamy kopać drewno. E, przepraszam, że nie ma dźwięku z Minecrafta, aczkolwiek puściłem sobie muzyczkę, żeby lepiej mi to wszystko szło. Mm, może tutaj też wam podłożę muzyczkę, żeby nie było aż tak nudno. Dobra, oczywiście najnudniejsza część każdego challenge'a, czyli kopanie drewna. Niestety tego się nie da pominąć, no i trzeba z tym żyć. Tam jakiś kurczak e, stoi nam na, na drodze, że tak to nazwę. Więc skraftujemy sobie teraz crafting table. No i, mm, no i stworzymy sobie e, mieczyk drewniany oraz kilof. No i teraz pora zaciechać kurczaka. Pierwszy nie żyje. Tutaj gdzieś jest drugi. Również nie żyje. No i tu jest trzeci. Dobrze, że z każdego wyleciało e, mięsko. Przynajmniej będziemy mieć co jeść podczas challenge'a. Tutaj widzimy właśnie kamień, tak zauważyłem kamień, także doszedłem do wniosku, że stworzę sobie już kamienne narzędzia, a nie będę bawił się z drewnianymi. E, przepraszam za te ścinki, które widzieliście, ale renderowałem jeszcze część ostatniego filmu, także mm, renderowanie się już kończyło, także już wolałem zacząć nagrywać nowy, niż czekać, aż render się zakończy. Także małe lagi będą na początku filmu. No i wkopujemy się w dół oczywiście, żeby jak najszybciej dostać się do jakiejś jaskini, w której możemy znaleźć żelazo oraz różne takie tam tegesy. Przepraszam, że jest tak ciemno, nie wiem, czy brightnessa nie ustawiłem, czy po prostu tak zostawiłem. No i wpadliśmy do kanionu. Bardzo fajnie, że nam się takie coś udało, więc pochodzimy sobie teraz i poszukamy w opuszczonej kopalni trochę węgla oraz żelaza. No i znowu, znowu przylagowało troszkę, ale to nic. No i mamy już trochę węgla, teraz jeszcze cztery żelaza. No i znowu idziemy na dół. No i tutaj się już trochę wystraszyłem, ponieważ spawner pająków jaskiniowych mógłby być zagrożeniem, gdyby pająki mnie zabiły. Byłby to koniec challenge'a, a tego nie chcę.
Dobrze, zostało nam pół serduszka. Jest to poziom hardcore. E, I teraz wystarczy, że poczekamy, aż zregeneruje nam się życie, by mo- byśmy mogli kontynuować naszą wędrówkę. Teraz tak mm, wędrowałem, ale jedynie tak oglądałem wszystko, żeby się przez przypadek nie zabić. Tutaj jeszcze trochę żelaza. Szkoda, że tylko jedna sztuka. Tutaj jest koniec tunelu, więc tu nie idziemy. Na dole również nic nie ma. Nie pozostaje nam nic innego, jak wrócić do głównego tunelu. No i tu jest ten kanion. Szkoda, że w kanionie nie było żadnych diamentów. Zdecydowałem się jednak na e, eksplorację i znalazłem tutaj, mm, tutaj system jaskiń. Zabijemy go mieczem. Szkoda, że tylko drewnianym, no ale cóż. I tutaj znaleźliśmy pierwszą rudę diamentu. Tutaj jeszcze znaleźliśmy mm, e, złoto. Niestety nie możemy go wydobyć kamiennym kilofem, więc stworzymy sobie dwa piecyki. Dwa piecyki. Dobra, stworzymy sobie jeden piecyk i poczekam, aż e, żelazo się przepali. Tutaj druga ruda, ruda diamentu. Myślałem, że tam dosyć sporo z tego wydobędę. Niestety się myliłem, ale to dopiero za chwilę. Wykopiłem sobie jeszcze trochę węgla, na pewno nam się przyda do przetapiania różnych surowców. Czwarta minuta nagrania już za nami. Zostało jeszcze około sześć. No jeszcze trochę żelaza. Żelazo nam się przyda. Nie mamy żadnego ekwipunku, e, nie mamy żadnej zbroi, więc gdyby jakiś potworek nas zaatakował, mogłoby być ciężko. Lapis lazuli. Niestety, niestety nie wykopiemy go chyba kamiennym e, kilofem, a nie chciałem ryzykować, ryzykować, więc wolałem poczekać, aż skraftuję sobie żelazny e, kilof. Zaczniemy od złota. Szkoda, że ten flint nam przeszkadzał, znaczy żwir. Żwir nam przeszkadzał, no ale cóż, mówi się trudno i kopię się dalej. Dobra, mamy już sześć złota. Teraz siedem, osiem. Przydałaby się jeszcze jedna sztuka. No niestety nie poszczęściło nam się. Stworzymy sobie jeszcze jeden piecyk, albo nawet jeszcze po dwa.
No i zabierzemy się za przepalanie tego złota. Tutaj żelazo nam się już przetopiło, więc teraz pora przetopić coś do jedzenia. No i bierzemy się za diamenty. Tutaj niestety była wyłącznie jedna ruda, co mnie strasznie zdemotywowało. Tutaj nie było lepiej, bo tylko dwie rudy. No ale cóż, mówi się trudno, nie? No i wykopiemy sobie lapis. Na szczęście z lapisu wypada o wiele więcej, aż czternaście sztuk z dwóch rud. Także lapis, yy, mamy już wystarczającą ilość lapisu. Teraz się oglądam, czy nie ma gdzieś diamentów. Niestety żadnych nie było w pobliżu. Przetopiło nam się, e, upiekło nam się już jedzenie, więc trochę wmucimy i biegniemy dalej szukać diamentów. Tutaj diamentów niestety nie ma. Tutaj jest creeper. Do creepera nie chciałem zbytnio podchodzić. Tutaj też nic nie ma, a nie chciałem iść na wyższy poziom, bo na wyższych poziomach diamentów niestety nie znajdziemy. I chciałem się teraz dokopać do tego creepera, aczkolwiek niezbyt mi to dobrze wyszło. Więc żeby nie marnować czasu, doszedłem do wniosku, że lepiej się cofnąć i przekopać się ścianą. Albo i nie. Chciałem tutaj zrobić jakieś przejście, obejście, niestety żadnego nie było, więc stworzyłem sobie kładkę z kamienia. Chciałem najpierw mu zrobić kładkę, ale nie dosięgałem, więc teraz, teraz już dosięgałem. Więc wrzucimy go do lawy. Płoń szmato. No i przechodzimy na drugą stronę. Tutaj trochę węgla. Tutaj nic. O nie, diamenty są. Niestety tych diamentów też nie było wystarczająca ilość, bo, bo były, było ich siedem. Potrzebujemy jeszcze dwa, żeby zrobić blok diamentu. Tutaj jeszcze złoto. Złoto nam się jeszcze przyda, bo nie mieliśmy pełnej ilości. Tutaj jeszcze przeciwnik. I tam diamenty są. Chciałem się do nich przekopać, ale tutaj zauważyłem, że są również diamenty, więc wolałem wydobyć je. No i tutaj niestety nie podniosłem diamentu, a byłem pewny, że go mam. I, i biegłem po prostu już skraftować te wszystkie przedmioty, jednak okazało się, że nie ma wystarczającej ilości diamentów. Skapłem się dopiero na miejscu, także teraz będziecie musieli oglądać to, jak idę, po to, by odłożyć wyłącznie złoto.
Teraz stworzymy blok lapisu, czyli pierwsza ruda już skraftowana. E, pierwszy klocek. Teraz już mamy dziewięć złota, także jeszcze złoto sobie skraftujemy. Teraz szukałem żelaza, bo zauważyłem, że mam wyłącznie sześć sztuk. No i musiałem biec mm, w poszukiwaniu tego żelaza właśnie z powrotem w to miejsce. Przy okazji zauważyłem chyba, że nie mam ty-, tego diamentu. O właśnie, tutaj ten diament, już go podniosłem. Mamy trzy sztuki żelaza, także możemy już wracać. No i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak czekać, aż całe żelazo się przetopi. Tutaj jeszcze creeper nam chciał przeszkodzić. No niestety udało mu się, ale zginął. I teraz kraftujemy blok złota oraz blok diamentu. Mamy już wszystkie bloki. Teraz jeszcze tylko wystarczy poczekać, że żelazo się przetopi. Teraz chciałem to ładnie poukładać. Złoto, lapis, diaks. No i wystarczy poczekać na żelazo. Robimy blok żelaza. No i to tyle. dziesięć trzydzieści trzy. Także ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się. No i cześć.